No i coś się pokazało z prawej strony, nie z lewej. Mamy ruinę osady Zazdrość. Podejdziemy, zobaczymy, jak to wygląda. I popatrzcie, bagna tutaj z prawej. Witam na kanale Eksplorator Polski Mar. Dzisiaj idę do miejscowości Zazdrość, a właściwie starej osady, która widniała na mapach już w latach tysiąc siedemset z groszami. Co tam jest? Co tam zastanę? No do końca sam nie wiem. Zobaczymy, teren jest bardzo mocno bagienny, dlatego wybrałem też taką porę roku, a nie inną. Ruszamy. Ruszamy oto taką drogą. Temperatura na minusie. Zobaczymy. Była tam stara karczma, był i też folwark. No do celu idę od lasu Poręba. Ruszyłem z Poręby koło Zawiercia. Tam po drugiej stronie są Ciągowice. Z tą miejscowością też, albo właściwie osadą, do której idę, wiąże się taka historia, iż szlachcic mieszkający w pałacu w Ciągowicach wybrał się na wycieczkę konno właśnie do tej osady. No i gdzieś tam na bagnach coś ujrzał, a wybrał się na polowanie. Wjechał konno w jakiś dziwny trakt. No i bagna go wciągnęły, a historia ta podobnież jest prawdziwa. To nie tylko tak, że legenda. No i w tym miejscu zobaczymy, co spotkamy. Te zabudowania i tym podobnie. A tak wygląda po kilkudniowym opadzie śniegu teren, po którym idę. No widać, podbagienny już jest w tym miejscu, aż do celu jeszcze mam sporo. Tereny, wokół których idę, no widać to wszystko takie wzgórza, pagórki. No widać, że wydobywano tutaj rudy żelaza. No i może i jakąś inną rudę. Akurat na ten temat no nie czytałem, a ja dalej taką drogą przez las. Bagna też tu dają o sobie znać, bo gdzieniegdzie po prawej lub po lewej spotyka się niezamarznięte miejsca z jakąś tam ilością wody.
Idę, idę tym lasem i końca nie ma. Kawał drogi do celu. Bardzo, bardzo długo już idę, ale zobaczymy, no. Może wreszcie gdzieś dotrę. No i dochodzę do takiego rozdroża z wiatą tak jakby turystyczną. Zobaczymy, są jakieś tabliczki. A moja osada, do której idę i jej szukam, znajduje się gdzieś tam po prawej stronie, już bardzo blisko tego miejsca. Ta stara tablica, szlak czarny, Mrzygłód jedenaście kilometrów, Poręba cztery, czyli przeszłem około czterech kilometrów. Tutaj droga pożarowa trzy łamane przez trzy. Tam widać, że powstanie pewnie jakaś tablica, czyli wiata jest zupełnie nowa. Kolejna z tabliczek, takie rozdroże. Zobaczymy, co pisze tutaj. Trasa rowerowa, kolor czerwony. Pożarówka cztery łamane przez trzy. No i Bytom sześćdziesiąt kilometrów, Siewierz siedem, Kuźnica Sulikowska pięć. No a ja spróbuję tej osady poszukać gdzieś tutaj, gdzieś w tym terenie. To już jest bardzo blisko, a stamtąd właśnie idę. Jednak błędnie określiłem spod tej wiaty, że muszę iść w tamtą stronę. Okazuje się, że w przeciwną, żeby nikogo w błąd nie wprowadzać. Dojdę do zakrętu tej drogi. No i muszę ostro skręcić i opuścić drogę i będę na miejscu. Po drodze napotykam taki stary słupek graniczny. Nie wiem, czy jest granitowy, czy betonowy, ale leciwy. Nie wiem, czy z pola górniczego, czy jakoś inaczej. Po prawej stronie widnieją potężne bagna. I tu jest taka niecka, taki dołek. Aż jestem ciekawy, czy budynki znajdują się właśnie gdzieś za bagnami, czy tu z lewej strony. No niebawem wszystko się pokaże, miejmy nadzieję. No i coś się pokazało z prawej strony, nie z lewej. Mamy ruinę osady Zazdrość. Podejdziemy, zobaczymy, jak to wygląda. I popatrzcie, bagna tutaj z prawej. Tutaj na tym koniu, jak wam na wstępie powiedziałem, szlachcic z pobliskich, pobliskiego pałacu z Ciągowic przyjechał na polowanie. Upatrzył gdzieś zwierzynę na bagnach. No pokazuje przykładowo tu, ale gdzie to było konkretnie nie wiadomo. No i został pochłonięty przez bagno i został tu na wieczność. Dobra, osada ta stara, wykonane Fundamenty z cegły, kamienia i zaprawy, ale zaprawy piaskowcowej. Tutaj dodatki tak jakby takiej rdzawej rudy żelaza. Przejdę teraz z prawej. Widać stara okiennica. Tu budynek za to wyglądał zupełnie inaczej. Wszystko było... Ktoś chyba kładami po lesie jeździ. Wszystko było w drewnie. Nie wiem, czy budynek nosi ślady spalenizny. No na razie nic nie widać. Obok tego budynku stare drzewa. No ciężko wyczuć, co to za odmiana. Tutaj widać następna okiennica, po której tylko tyle zostało. To wszystko się mocno zawaliło. Tam na ścianach widnieje jeszcze, widnieją jeszcze kawałki farby. Tu tak jakby ta ściana, którą wam pokazywałem z drugiej strony, też była otynkowana, różne kolory. A w oddali słychać gdzieś dzięcioła. Ponoć znajduje się jeszcze jeden budynek gdzieś w tej okolicy. Nie wiem, ile w tym prawdy, dlatego też tu jestem, by to sprawdzić. Popatrzcie na tą średnicę drzewa. To średnica naprawdę konkretna. A tutaj to drugie, no żywcem pomniki przyrody. Te drzewa bez żadnego problemu, tylko że nie posiadają obecnie żadnych tabliczek. Tu taka dziupla w tym drzewie, które pokazywałem wam wcześniej. No i ten budynek tutaj z lewej. Dobra, zauważyłem, że jeszcze z tej strony coś się znajduje, choć już też bez stropu, ale da się tutaj do środka wejść, zaraz wejdziemy. A popatrzcie na to charakterystyczne wzgórze, jakby było sztuczne. Mamy tu też jakby ziemiankę albo pozostałość po byłym budynku. Ale do czego to służyło? No nie wiadomo, może ziemianka, może było to skryte, głębsze. Tu schodziła drabina lub schody. Ale teraz wchodzimy do środka. Korniki też tu rządzą.
Podobna sprawa. Takie piaskowce z rudą żelaza, które pokazywałem wam, właśnie pokazywałem wam jednego po tamtej stronie. Tutaj jest ich więcej. Wapień wygląda na triasowy, czyli budulec, z którego powstał ten budynek. Tu mamy jeszcze zachowaną kratę. Właściwie to jej fragmenty. Belka stropu, tak jakby krokwi, która była tu u góry. Szukam charakterystycznych jeszcze jakichś takich miejsc. Tutaj jest mieszanka kamienia z cegłą i czego tylko popadnie. A oto ten budynek tak z oddali, z innej strony. Wygląda tak. No chodzę po tym wypiętrzeniu, które widać spod tej ruiny w tą stronę. Tam jest ta piwniczka. I powiem wam, stał tu ewidentnie drugi budynek. No wiadomo, była tu karczma, był folwark. Osada nie była za duża. Tutaj takie wgłębienie. Nie wiem, czy to dobrze widać na kamerze. Spróbujemy tu zejść. Gdzie może się nie wpadnie. Ale takie jakby okrągłe zagłębienie. No i okolica. No i ta okolica. Na końcu świata w lesie. No zszedłem już z tego pagórka, który wam przed momentem pokazywałem. Tam jest ta ruina. No widać wszystko na takim wyniosłym terenie zostało pobudowane. Teren tak jakby sztucznie osypany. Wiadomo, dawniej były tu potężne bagna. No bagna jeszcze są, może już nie takie potężne. Z tamtej strony są o wiele większe. No i zobaczymy, zobaczymy. Pokręcę się po okolicy. Aż jestem ciekawy, czy jakiś zarys jeszcze jakiegoś budynku, choćby coś takiego jak to tu na glebie widoczne z tej pozycji gdzieś się znajduje. Drzewostan, który znajduje się tutaj przy tej drodze, no jest bardzo leciwy. Nie wiem, czy ma coś wspólnego z starym traktem handlowym, który tutaj przebiegał w osiemnastym, siedemnastym wieku. No może te drzewa są stare, ale nie aż tak.
No to już do znawców tematu tego typu, ale trakt handlowy przebiegał tędy na sto procent. No była karczma, był folwark. No wiadomo, ludzie stawali w tym miejscu, żeby odpocząć, napoić konie, no i oczywiście pojeść. No i jechać dalej w kierunku Siewierza na zamek. A jeżdżono też z Siewierza na Bytom, też stary trakt handlowy. A teraz przejdę tu w lewo, no i zobaczymy tu po lewej, czy coś tam ciekawego jest. Około dwieście metrów od tego budynku, który Wam cały czas pokazywałem, znajduje się kolejny w miejscowości, właśnie starej osadzie Zazdrość. Tylko ten zachowany w stanie nieco innym. No gdyby nie lidar załączony przeze mnie przed momentem, no nawet bym nie miał pojęcia, że tu stał jakiś budynek, ale mi się wydaje, że ten budynek po prostu spłonął, bo coś zauważyłem. Zgadza się. Ten budynek strawił pożar. Widać zwęglone drzewo. Tam widzę jeszcze coś przy budynku było. Budynek był w takiej bryle tutaj postawiony. Też leciwy. Ze ściany wystaje drewno, czyli w tą stronę też kontynuowała się jakaś zabudowa. Nie tylko tamta część była gospodarcza, ale i ta też. Budynek tak jakby nieco później postawiony niż ten za moimi plecami. Może był dłużej zamieszkiwany, ale to tylko moje takie hipotezy. Widać, cegła zamurowuje tutaj właśnie drewno, które leci w linii prostej. Cegła też leciwa, w rozsypce, niezbyt trwała. Drzewostan podobna sprawa, no może już nie taki leciwy jak tamten, ale jednak jest. Obejdziemy. No dobra, idę dalej. Zobaczymy, co jest dalej. Przed chwilą padła mi bateria, ale zmieniłem już na nową.
Zobaczmy sobie na ten budynek z tej strony. Tak to wygląda. Też był na wyniosłości, jak widać. Bo po, poniżej bagna. Tutaj też mamy takie wyniosłości. No nie wiem, czy ta kamera dobrze to oddaje. Przede mną jest jakiś teren otaśmowany taśmą biało-czerwoną. Ciekawe, co to za miejsce. Tutaj mamy stary sad. Widać stare owocowe drzewa na całej linii. Tu najprawdopodobniej jest jabłoń. Zachowało się też chyba ogrodzenie. A właściwie na sto procent stare ogrodzenie, które wykonane było właśnie z drzewa. Widać cięte pod tym kątem ze skosa. Tutaj jakiś gwóźdź. Ale co oznaczają te taśmy? Podejdziemy, zobaczymy, może coś na tych taśmach pisze. No zauważyłem, co to za napisy. Pisze straż, straż. A obok, tak jakby była studnia. Ale obok studni, właściwie tego kręgu, znajduje się taka zagrodzona dziura. Widać, że ten cymber, który tutaj, cymber, jak to się tam nazywa, pochodzi z tej studni, został przesunięty i jest odkryty. Tam zachowała się jakaś stara dachówka, nie wiadomo, czy przywieziona tu na miejsce, też ją zaraz obejrzymy, czy była z tego domu. No i faktycznie jest studnia, podeszłem trochę bliżej, popatrzcie, wąska, mała, na dnie widać wodę. Ktoś najprawdopodobniej wpakował się tu w to miejsce. Nie wiem, jaki wypadek tu był. Czy ktoś się połamał, czy zginął. Dlatego też wszystko zostało tutaj otaśmowane. A teraz podejdziemy sobie i zerkniemy na tą dachówkę. Na tą dachówkę, która znajduje się właśnie po tamtej stronie. No mamy dachówki wspomniane. No też jakieś leciwe, wszystko zasypane, jakby zastawione gałęziami. Zerwał się wiatr, w oddali bardzo mocno szumi. Jeszcze zerknę na lidara, zanim podejdę tam do głównej ścieżki.
I zobaczymy, czy oprócz tej zabudowy jeszcze coś tutaj jest. Tu też jeszcze coś leży. Nie wiem, co to jest. Tu jakiś drut. Jakiś drut poplątany do drzewa. Nie wiem, może jakieś wzmocnienie linii wysokiego napięcia albo jakiś stary odgrom, który służył temu budynkowi, który znajduje się tam. Jakaś blacha, ale ta blacha wydaje się na współczesną, bo posiada wewnątrz piankę. Leciwe drzewo. No nie musiałem na lidara popatrzeć. Popatrzcie na to, co znalazłem obok. Znowu na takim wypiętrzeniu pozostałości po jakimś kolejnym budynku. Gdzieś tam kiedyś wyczytałem, tylko nie wiem, gdzie to było, na którymś forum czy coś w tym stylu. No tutaj chyba była ziemianka, tak mi się wydaje, że znajdował się tu w okolicy też kościół, właściwie ruiny kościoła. Czy ten dom, który wam tam pokazuję, albo o, jeszcze tu się coś zachowało, widać jakiś fundament wystaje. Czy tu mógł być kościół? Tego nie wiem, jeżeli ktoś coś wie więcej, piszcie w komentarzach. Wychodzę na tą główną drogę. Jeszcze zerknę na lidara. Zobaczymy z tej perspektywy, jak to wygląda. A mianowicie tak. Wszystko na wypiętrzeniu. Bagna były poniżej. Teraz też są, ale już nie takie mokradła jak w zamierzchłych czasach. No i drodzy widzowie, to by było na tyle na moim materiale. Pokazałem wam tą starą osadę, to co tutaj się zachowało. Dwa budynki, dobudówki, jakby ziemianki, może i kościół, ale to piszcie w komentarzach, bo do tego akurat nie mam takiego stuprocentowego akurat stuprocentowej pewności, jakby to powiedzieć. Patrząc na stare mapy z tysiąc siedemset dwudziestego chyba piątego, no widać tą miejscowość niesamowicie. Dlatego no, postanowiłem tu się wybrać. Aż wybierałem się tu od ponad roku, jakoś nie było mi po drodze, aż w końcu jestem. No jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę, za co serdecznie dziękuję. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału oraz na grupę Eksplorator Polski Mar na Facebooku. Do następnego odcinka.